W ciągu ostatnich kilku lat tereny wiejskie, w tym gospodarstwa agroturystyczne, cieszą się zainteresowaniem turystów. Z oferty agroturystyk bardzo często korzystają rodziny z dziećmi. Z dala od miejskiego zgiełku, stresu, elektroniki, codziennych zmartwień i spraw można nie tylko odpocząć, ale również zacieśnić więzy rodzinne i pogłębić rodzinne relacje. A rodzice mogą poświęcić pociechom coś, co mają najcenniejszego – swój czas i uwagę. Dbanie o zdrowie psychiczne jest tak samo ważnym elementem, jak dbanie o zdrowie fizyczne dziecka.
Podczas pobytu tutaj, czy to w zagrodzie, czy na, na wypoczynku, nie sięgają dzieciaki po telefony. Nie potrzebują. Nie trzeba im <laughs> ograniczać. Po prostu chcą być blisko. Taka jest nasza natura. Czasem te słowa niewypowiedziane, a, a czyny, czyny mają większą wartość.
Warto korzystać z możliwości, które dają nam okazję do spędzania czasu w gronie najbliższych nam osób. Wsparcia potrzebuje każdy z nas. Coraz więcej osób dotyka kryzys psychiczny. Wiele z nich cierpi z powodu stygmatyzacji. Jak pokazują statystyki, problem dotyka coraz częściej dzieci i młode osoby. Sytuacje związane z dużą zmianą, zwiększonymi wymaganiami społecznymi, takimi jak zmiana szkoły, pójść do liceum czy na studia, są dużym obciążeniem i często doprowadzają do pojawienia się kryzysów psychicznych, bo te nie dotykają jedynie dorosłych.
Mam zdiagnozowaną nerwicę lękową. U mnie objawia się to częstym tak zwanym wyłączaniem się, że nie słyszę, co ludzie do mnie mówią. Zawiesza mi się wzrok, często trzęsą mi się ręce, nogi. Zaczynam czuć bardzo silny strach i lęk tak naprawdę bez powodu. Boję się bardzo wielu rzeczy, których wiem, że nie powinnam, ponieważ nie są dla mnie zagrożeniem. W szkole moi koledzy i koleżanki mieli trochę z tym problem, nie rozumieli, jak się czuję. Myśleli, że przesadzam, że przecież każdy czuje stres, że po prostu chcę zwrócić na siebie uwagę. Z rówieśnikami był ten problem, że po szkole czy w weekendy nie chcieli mnie zapraszać, ponieważ uważali, że tylko popsuję zabawę, bo będę się czegoś bać, będę się stresować, bo nie będę umiała się dobrze bawić, więc po prostu z góry zakładali, że i tak bym nie poszła.
Kryzys psychiczny może spotkać każdego, niezależnie od wieku, płci, wykształcenia, sytuacji rodzinnej czy materialnej.
Bardzo ważny jest tutaj wiek, bo często myślimy o tym, że choroby psychiczne, kryzysy psychiczne, zaburzenia dotyczą tylko osób dorosłych. Nie jest to prawda. Chorują też dzieci i młodzież. Bardzo ważnym zagadnieniem jest też stygmatyzacja. Stygmatyzacja jest to taka postawa, która przyjmuje, że jakaś osoba albo grupa osób z powodu jakiejś cechy jest gorsza. No i tutaj w naszej sytuacji jest to właśnie choroba psychiczna czy zdrowie psychiczne.
Choroby psychiczne są takim czynnikiem silnie stygmatyzującym. Badania pokazują właściwie, że choroby psychiczne są takim czynnikiem najbardziej stygmatyzującym i ze wszystkich chorób psychicznych, zaburzeń schizofrenia jest takim, taką chorobą najbardziej stygmatyzującą. Wśród dzieci i młodzieży, jeżeli chodzi o diagnostykę, dosyć często e, pojawiają się zaburzenia depresyjne czy też zaburzenia lękowe i też w tym wieku rozwojowym dzieci i młodzież stygmatyzacja jest szczególnie dotkliwa, dlatego że one potrzebują, dzieci i młodzież bardzo potrzebują poczucia przynależności, że przynależą do jakiejś grupy, że mogą się identyfikować z jakąś grupą, że mogą też widzieć, jakie są różnice pomiędzy mną a grupą, a jakie mam podobieństwa, że przynależę do czegoś, nie tylko do, nie tylko do rodziny, ale do klasy czy do grupy przyjaciół, że mam z kimś wspólne zainteresowania. I kiedy takie dziecko, które, czy młodą osobę, nastolatka dotyka taka stygmatyzacja, no to to jest szczególnie dotkliwe. Po pierwsze dlatego, że samotność w ogóle, odepchnięcie od społeczeństwa, grupy w ogóle jest czymś bardzo takim trudnym, dotkliwym. No a właśnie w tym wieku rozwojowym jeszcze bardziej y, zaburza funkcjonowanie, jest trudne, przykre, y, powoduje nasilenie zaburzeń psychicznych.
Warto pamiętać, by nie oceniać innych przez pryzmat choroby, ale wspierać i dostrzegać w każdym przede wszystkim człowieka.